Polska Mówi, Andrzej Dybowski, witam serdecznie. Ze mną gość, Marek Siudym, aktor. Widzimy się już po raz trzeci, Marku. Bardzo dziękuję, że znajdujesz dla nas czas. Chciałbym zapytać, co właśnie teraz z Twoim czasem się dzieje?
Z moim czasem zaczęły się próby do nowej sztuki w Kwadracie, w którym jestem od 90 roku, czyli 27 lat. I uważam, że mam niezwykłe szczęście, dlatego że ludzie masę czasu spędzają w pracy. Ja wiedziałem zawsze, że nie wolno oszczędzać na dobrych butach i na dobrym łóżku, bo się w tym człowiek musi jakoś... Nie można sobie robić krzywdy. Ma wygodnie spać i w wygodnych butach chodzić. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Jeżeli się idzie do pracy z radością, że się spotka tych konkretnych ludzi, bo jest sympatycznie, miło, dobrze, nie ma żadnego kwasu, nie ma niczego złego, no to to jest komfort. To się nazywa szczęście w życiu.
Czy dyrektor teatru dobiera, powiedzmy, swoich pracowników, aktorów do danej sztuki właśnie między innymi zważając na to, jakie mają pomiędzy sobą też relacje?
Tu on ma sprawę ułatwioną, dlatego że my wszyscy mamy dobre relacje. Tu się dobiera ludzi tak, żeby do sztuki, nie do jednym do drugiego, tylko natomiast reszta my lubimy ze sobą spędzać czas. Się nawet poza teatrem spotykamy, do siebie dzwonimy, ze sobą rozmawiamy. To każdy, kto u nas jest na występach gościnnych, mówi, że w ogóle zniknęła już wszędzie tego typu atmosfera i tego nie ma. Tego nie można znaleźć, takiego miejsca, gdzie się człowiek tak dobrze czuje.
Czy ja dobrze rozumiem, tak jest w Teatrze Kwadrat, ale nie we wszystkich teatrach.
Tak. Nie. Nie. Kiedyś jeszcze, kiedy nie mieliśmy samochodów, jeździliśmy tramwajami, była ogólna bieda, więc kwitło życie towarzyskie. Ludzie mieszkali bliżej siebie. Troszkę obrośli w piórka, mają samochody, wyprowadzili się na zewnątrz, dalej, bo są domy, bo wszystko, no więc to znika. Nigdy kiedyś po przedstawieniu nie szło się do domu od razu. Jeszcze były rozmowy, jeszcze był jakiś kieliszeczek, jeszcze się poszło do jednej czy drugiej knajpy i potem dopiero do domu. To jest jakoś to wszystko jakoś wyglądało. No. Wtedy byliśmy bardziej cyganerią. Dzisiaj to jest taśma.
No ale dziś też chyba wyjeżdżacie poza teatr ze sztuką, prawda?
A no tak, no każdy wyjazd no to jest to coś takiego jak syndrom wycieczki na grzyby z zakładu pracy.
Że po prostu spuszczeni ze smyczy, ale my mniej. My mniej, dlatego że dla nas to nie jest nic takiego nowego. Jesteśmy przyzwyczajeni do mieszkania w hotelach z powodu czy filmu, czy czegokolwiek innego, do wyjazdów. Więc to nie jest aż taka atrakcja, ale czasami jak widzimy w hotelu grupę zorganizowaną ludzi, którzy wiemy, że oni normalnie na co dzień nie wyjeżdżają i nagle mają konferencję, no to jak dzieci na koloniach. Ale my patrzymy na to z takim wzruszającym pobłażaniem. <laughs> To rozumiemy. Mamy to za sobą.
A czy jakiś film, serial może?
Serial to jest od chyba ponad roku Barwy Szczęścia.
I cały czas jest kontynuowany, tak, zdjęcia cały czas trwają.
Jest, tak. Zdjęcia trwają. Konie się cieszą.
Czy jakaś rola marzeń przed tobą na przykład?
Wiesz co, ja nigdy nie miałem czegoś takiego. Nigdy nie miałem, to znaczy mnie się podobają różne rzeczy. Może jeżeli o czymś myślałem, teraz już, kiedy jestem jakby w wieku takim, gdzie mam pełny przegląd tego, co się dzieje, że może chciałbym coś wyreżyserować klasycznego. Coś takiego większego, bardzo chętnie. Mam na przykład, cały czas mi po głowie chodziła od lat taka ukochana sztuka Giraudoux, który nie jest popularnym aktorem u nas, poza wariatką z Chaillot to nikt nic nie zna, ale jest Ondyna. Piękna sztuka i tak w taki klasyczny sposób. To jest coś, co za mną chodzi jeszcze. Możliwe, że mi się zdarzy.
Nie pozostaje mi nic innego, jak tobie tego życzyć i trzymać kciuki, żeby ci się spełniło to marzenie.
O, to bym chciał.
Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem był znakomity aktor Marek Siudym. Dziękuję.